Drodzy słoweńscy przyjaciele, szanowni państwo, mam to wielkie szczęście i zaszczyt, że rozpoczynam moją misję w Słowenii jako ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w przeddzień największego polskiego święta narodowego, Dnia Konstytucji trzeciego maja. W tym dniu, dwieście dwadzieścia dziewięć lat temu, obywatele Rzeczypospolitej uchwalili pierwszą w Europie konstytucję na drodze konsensusu, nie krwawej rewolucji. Oburzyło to naszych sąsiadów, Prusy, Rosję i Austrię. Ich władcy postanowili zniszczyć konstytucyjną władzę w Polsce, obalając siłą legalny parlament i zmuszając naszego króla do abdykacji oraz zgody na podział Polski między siebie. Ten barbarzyński akt, niespotykany wcześniej w praktyce międzynarodowej, znalazł niestety uznanie w oczach wielu intelektualistów europejskich, chwalących władców Prus, Rosji i Austrii jako idealnych monarchów oświeceniowych. O historii i znaczeniu Konstytucji trzeciego maja opowiada film, który mam przyjemność Państwu przedstawić. Do Konstytucji trzeciego maja nawiązywali słoweńscy i polscy posłowie do Parlamentu Wiedeńskiego w dziewiętnastym wieku, domagając się szacunku dla swoich narodów, kultury oraz praw politycznych. Dzisiaj stanowi ona wspólne dziedzictwo Polski, Litwy, Białorusi i Ukrainy, przypominając, że wolni z wolnymi, równi z równymi, chcemy razem tworzyć Unię Europejską wspólnie ze Słowenią i pozostałymi dwudziestoma czterema państwami członkowskimi. Nazadnje se, prijatelji, kozarce zaše vzdignimo, ki smo za to se zbratili, kar dobro w sercu myslimo, dokaj dni naj živi, vsak kar nas dobri je ljudi.